Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na odcinek zdrapkowy z okazji urodzin mojego męża. Dzisiaj mam miks zdrapkowy dla niego za 55 zł, 55 lat. No i będziemy sobie drapać, zobaczymy, czy coś tutaj będzie, czy nie. Oby było jak najwięcej. No i oczywiście Jacek zadowolony, prezent dostał. Dostał też od nas wszystkich, w sensie, że kupiłam buty biegowe, dołożyli się dziewczyny. No i taki prezent, który mu naprawdę się przyda. Wstawiam tutaj zdjęcie tych butów, bardzo fajne. Była też fajna promocja w Nike'ach, bo jak się kupi jedną parę, to druga para za 0 zł. No to ja też dostałam <laughs> buty, można tak powiedzieć. Więc dostaliśmy dwie pary. Jakby to powiedzieć, w sensie jakby kupiłam dla niego, a druga para była dla mnie za 0 złotych. No i fajne, bardzo polecam te buty. Jeszcze ich nie testowałam, ale jak przetestuję, to Wam powiem, czy fajnie, czy nie, ale w reklamach często jest, że na tych butach jak na chmurkach się biega, po chmurkach, o. No i zobaczymy. Także będziemy testować. Na razie jesteśmy zadowoleni i z wyglądu butów i mam nadzieję, że będą fajne, wygodne. No i co? No i tyle. Idziemy dalej w drogę. <laughs> Także mam tutaj takie zdrapeczki, mega linie, mega paradiso i świąteczny kalendarz. No i Rubinowo za 5 zł, która mi się bardzo podoba, no bo jest taka, wiecie, fajna, świecąca. Nie wiem, właśnie zastanawiam się, czy nie będę ją kupować do kalendarza adwentowego, żeby była taka, wiecie, kolorowa, kolorowe te zdrapki. I co, zaczynamy od tej zdrapeczki. Szukamy 26, 13, 27 i siódemeczka. Gdzie to jest? 28, no zaczynamy obokiem. Jedynka, 16, 12 oboczek, 18, czwórka, ósemka oboczek, no widzicie, 19, trójka i ostatnie 25 też oboków. No niestety wyszło obokowo, ale to tak jest z tymi zdrapkami. Także jest pierwsza zdrapka pusta. A zabieramy się za mega linię. Oczywiście miłe, miłe będą widziane łapki, podbicia, oglądanie wiadomo czego. No i co? Zaczynamy. Zaczynamy. Dawno tej zdrapeczki nie drapałam, bo drapię cały czas zdrapki, bo zbieram pewniaki na kalendarz adwentowy, więc już powiem Wam szczerze, że się stęskniłam. <laughs> Flaming. Flaming jest tu.
Więcej nie ma. Dobrze, trochę może Was przybliżę bardziej, żebyście widzieli. Będę przesuwać tęcza. Tu nie ma, czekajcie. Tutaj jest tęcza. Tutaj. Tu. No i koniec. Dobrze. Ananas. Ananas jest tu. Ananas jest tu. Jest szansa, jak będzie podkowa. Ananas jest tu. I na samym końcu. Dobrze. Arbuz. Arbuz jest tu. Jest tu. Jest tu. Jest tu. No zaczęliśmy też z prezentu, więc fajnie by było, żeby coś w tym prezencie było, prawda? Jakaś wygrana. No i więcej nie ma. Dobrze. Cytryna. Cytryna jest tu. Tutaj mamy aż dwie cytrynki. Cytrynki, a zdrapeczka z numerem 12. Szukałam dziesiątek, ale nie było niestety. Ok. Korona. Korona. Czy jest korona? No niestety nie ma. Żółwik. Żółwik jest tu. Żółwik jest tu. O, widzicie, już za wysoko podniosłam. I więcej nie ma żółwika. Dobrze. Winogrono. Winogrono. Winogrono jest tu, ale tutaj jeszcze mamy cytrynkę, którą zgubiłam. Tutaj mamy winogrono. No i więcej nie ma. Klapki. Klapki. Tutaj mamy. No i więcej nie ma. Aparat fotograficzny jest tu. Mam nadzieję, że widzicie dobrze. Tutaj mamy aparat. Tutaj jest. Tutaj. Tu na samym końcu i tu. Dobrze. Diament. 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 Tutaj jest. No i więcej nie ma. Łódeczka. Łódka. Łódka jest tu. Łódka jest tu. Mamy tu. Czy jeszcze gdzieś? I więcej nie ma. Serce. Serce, serce. No serca powiem Wam, że no nie ma. Niestety. Klucz. Klucz mamy tu.
Klucz mamy tu. Tutaj są. I jest tu. Dobrze. Sakwa. Sakwa jest tu. No to już pewnie podkowy nie będzie. Sakwa jest tu. Sakwa jest tu. I tu. Dobrze. Lody. Lody. Jakoś lodów nie kojarzę. No i nie ma. Liść. Liść jest tu. No to już by była trzecia podkowa, trzecia linia. Jest tu liść. No i więcej nie ma. Piłka. Piłka, piłka. Piłka jest tu. Piłka jest tu i na samym końcu. Dobrze. Auto. Auto. Auto jest tu. Auto jest tu. Auto jest tu. No i więcej nie ma. Zegar. Zegara nie kojarzę. No ale sprawdźmy. Może gdzieś się pojawi. Rower. Rower jest tu. Rower jest tu. Najwięcej nie ma. Dzwoneczek. Dzwoneczek. Dzwoneczek jest tu. No to podejrzewam, że naszyjnika <laughs> też nie będzie. No szkoda. Coraz bliżej jesteśmy i tutaj mamy szminkę, tutaj mamy szminkę, tutaj jest szminka, tutaj jest szminka. Tu nie ma, tutaj jest szminka. Najwięcej nie ma. Cztery ostatnie. Kłódka. Kłódka jest tu, kłódka jest tu, kłódka jest tu. No ale nic nam nie daje. Gwiazda. Gwiazdę chyba nie widziałam. No jest nadzieja jeszcze w tych dwóch. Piórko. Piórko. Piórko jest tu, ale nic nam nie daje. I ostatnie jest to motyl. Motyl jest tu, jest tu, jest tu. Tu, tu. No i więcej nie ma. Jeszcze mamy bonus. Szukamy dolarka, a jest lustro. Także niestety strapeczka jest pusta, no. Szkoda. Teraz sobie kalendarz adwentowy zdrapiemy z numerem 8. Zobaczymy, może coś tutaj się pojawi. Szkoda by było, jakby nic nie było. Sople, dwójeczka, rękawiczki, trójeczka, sanie, czwórka, skarpetka, kartka, pocztówka, szóstka, bałwan, siódemka, szyszki, ósemka, choinka, dziewiątka, łyżwy, dziesiątka, piernik, Kominek, 12 laska, 13 ciuchcia, 14 świeczka, 15 anioł, 16 skrzat, 17 dzwoneczek, 18 bębenek, 19 trąbka, kożuch, czapka, kula, wianek i 24. No niestety tutaj szukamy teraz trzy takie same. 200 tysięcy, 20, 150, 150, 300 i 20. Niestety pusto, bo więcej nie ma. I bonus szukamy Mikołaja, jest prezent. No i niestety pusta ta zdrapeczka. O, no nic. No niestety, no chciałam jak najlepiej. Ostatnia szansa to jest Paradiso Mega. Zobaczymy, czy coś tutaj jest. I to jest drapeczka z numerem 10. No trzymajcie kciuki, jak nic nie będzie, to trudno się mówi, ale no szkoda by było, bo to takie, wiecie, urodzinowe. Zawsze się chce jak najlepiej. Tutaj mamy kiwi. Tutaj mamy kiwi. Dobra. Tutaj jest pelikan chyba. No i szukamy go. Tylko jak on wygląda? Pelikan. Ojej. Nie widzę. Tutaj. Dobra. Jest. Dobrze. Wodolot. Tutaj mamy dwa. Tutaj mamy. No i więcej nie ma. Delfin. Delfin jest tu. No i więcej nie ma. Ośmiorniczka jest tu. Jest tu. Mamy tu. Mamy tu. No i więcej nie ma. Maska. Maska. Maska jest tu. No jest szansa na 40 zł. No nawet by tyle. Też bym się bardzo, bardzo cieszyła. Bo zawsze jest to coś. Ananas. Ale czy tak będzie? Ananas jest tu. I więcej nie ma. Cytryna. Cytryna. Szukamy cytrynka. Cytrynka jest tu. No i więcej nie widzę, nie ma. Flaming.
I jeszcze mamy tutaj. Dobrze. Meduza. Meduza jest tu. No i więcej nie ma. Dobrze. Wyspa. Wyspa jest tu. No jakby był arbuz, to też byłoby super. I wyspa jest tu. Może będzie lornetka. <laughs> Ale byłoby super. Tutaj mamy wyspę. I mamy jeszcze tu. Dobrze, więcej nie ma. I tutaj jeszcze jest, zobaczcie. Koło ratunkowe. Koło ratunkowe jest tu. I więcej nie ma. Konik morski. Tutaj mamy dwa. Tutaj jest konik i tutaj jest konik. Dobrze. Piórko. Piórko. Piórko, piórko. Tutaj jest piórko. I tu jest piórko. No i chyba tyle. Dobrze. Rybka. Rybka. Mamy tutaj rybkę i mamy tutaj rybkę. No i więcej nie ma. Awokado. Awokado jest tu. No to podejrzewam, że już arbuza nie będzie. Czy jeszcze gdzieś jest awokado? No więcej nie ma. Palma. Palma. Palma jest tu. I więcej nie ma. Trzy ostatnie. Żółwik. Żółwik. Żółwik jest tu. I żółwik jest tu. Dobrze. Wiadro. Tutaj mamy dwa. Tutaj mamy wiadro. I koniec. No i chyba będzie pustak. Krewetka. Krewetka. Krewetka jest tu, no ale nie było piłki. Krewetka jest tu i tu. No co, no szkoda bardzo, bardzo szkoda. Same pustaki, ale chciałam jak najlepiej. Nic na to nie poradzimy. Oczywiście dla męża wszystkiego najlepszego. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. No i do zobaczenia. Buziaczki. Pa, pa.